Cześć, siemanko, z tej strony hyasd, dzisiaj ze mną jest.
Ilosiegoli, jak zawsze.
Dzień tak, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj co mieliśmy lecieć?
No, widz prosił w komentarzach o bossa, ale o bossa i pewnie chodziło mu o temu widzowi, o arcyzłosadnika.
O bossa. Arcyzłosadnika. No więc
Więc pójdziemy najpierw...
mieliśmy lecieć kaktusowy kanion i pustynną świątynię, ale dzisiaj zrobiłem sobie salę wyniosłego bloku i obsydianowy szczyt, a najwyżej w następnym zrobimy kaktusowy i pustynną świątynię.
Mów. Tak, widz chciał, widz ma.
Tak, dokładnie. Apokalipsa plus 7. Znaczy ten, przygodowy.
Nasz klient, nasz pan. Nasz pan, nasz pan.
W ostatnim odcinku mówiłem na przygodowy domyślny, dzisiaj powiedziałem apokalipsa. <laughs>
No słuchaj, no. Każdy lubi co innego.
Tak.
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager, High Block Castle.
A dzisiaj cutscenki nie pominę.
The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you.
Uuu, nagrywajcie, póki jeszcze to jest dostępne.
Find the Grand Throne and confront the
Bo to nie często się zdarza.
Rzadko kiedy widzę tę cutscenkę.
Arch-Illager.
Rzadko kiedy jakąkolwiek cutscenkę widzisz.
No. Ale to fajnie było widać, bo ja tak miałem widok na podłodze tak naprawdę, nie? I widziałem, jak ty tak sobie idziesz. Po prostu w moją stronę.
No, widzicie?
To było fajne.
Nie no, hopie, następnym razem ty każdą z cutscenkę będziesz oglądał.
Ale rozruba.
Jest <laughs> dwa młotki się dobrały. No, tu mamy na początku, moi drodzy, coś, kij wie, chyba runa.
Tajną misję.
Tak. No, ale tajną misję tam mamy.
Gdzie? Runa to daleko.
Gdzie jest runa? Aha, bo tam gdzieś daleko, no.
Trochę dalej.
No chyba jo, tam, tak.
A tam przy...
W tej
Nie, tam jest... Gdzie jest tutaj runa?
Nie przy bibliotece?
Przy bibliotece jest w obsydianowym szczycie.
O kurde. <laughs>
Ty, zapomniałem aż gdzie jest runa.
Czekaj. Gdzie tu będzie runa?
Każdą inną pamiętam, tylko nie w tej misji. Dobra, zobaczymy.
Czekaj.
A, wiem już. Dobra, już wiem.
Na dworze tam.
Tak. No. Idź góra, ja dół.
Ale ja gdzieś w ogóle indziej poszedłem, ty.
Ty do góry polazłem.
Dobra, rozruba. Co robisz? A, ty tam jesteś.
Biję młotkiem ogólnie. Nie wiem jak ty. Ale podejrzewam, że podobnie. Masz.
Dzięki. Nie wiem, co by bez ciebie zrobił bez twojego TNT.
Nic byś nie zrobił.
No, umarłbym. Serce by mi pękło.
Ile tych falów to jest?
Nie wiem. Dużo za dużo. O, dupa.
Level up.
No. <laughs> Cielak.
Się delikatnie zagapiłem. Ale leje.
Jak mogliście, jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, mogliście zobaczyć, że zdobyłem zbroję renegata. I jestem teraz bogaty, bo mam renegatkę.
Bogaty.
O. Szkoda, że nie zdobyłem tego renegata, może szkoda, że tego renegata pewnie już na apokalipsie nie zdobędę.
Szkoda, że nie zdobyłeś z lepszymi enchantami.
No to prawda, takie gówno.
Jak się wyraża.
No ale po prostu mówię tak jak jest, tak? <laughs>
Ja już pójdę sobie po runę. Pokażę, gdzie to jest.
Dobra, ja tutaj powybijam te potworki, bo tutaj naprawdę można najpierw tak bardzo. Tutaj jak się, o, tutaj się pójdzie dalej, to...
Chwila, najpierw się weź dostań do tej runy. Przez te moby.
No, tu jest sporo tego.
O. A w tym miejscu na dworzu jest dźwignia, przekręcacie ją. I tu się otwiera przejście.
A to dźwignię się przekręca?
No. Tutaj jest taka, że się nie przełącza, tylko przekręca. I tu mamy runę. Piękno, śliczno. To jest runa w kształcie kotwicy.
O, mojej ulubionej broni. To ja powinienem ją zdobyć. Dobra, gdzie to był klucz?
Lewo dół.
Dobra.
Ja idę pod ziemią.
No dobra.
A nie, tu jest klucz. Ej, tu jest klucz.
Gdzie? A tu.
Co on tu robi? Nie mam pojęcia. Przywoływacz. Tam muzyka do przywoływacza.
No tak. Kusza harfowa błyskawic.
O kurde. Ej, do Endersenta możemy iść.
Ej, no, bez kitu.
Pa, darmowy unikat. Chodź.
No, jak dropnie?
No raczej na pewno dropnie.
No nie wiem. Nie zawsze musi dropnąć.
No to Endersent, no to zazwyczaj dropi.
Zazwyczaj, no właśnie. Warto podkreślić. No, halo, czemu mi nie kliknął tego?
Ja przez ściany ich rozwalam. Ale walło.
O, oni mają impuls. Tam jest moja.
Dokładnie.
Chłopie, jak gdy używam mikstury, to mi lecą strzały. Chłopie, jabłko, potka, chleb. <laughs>
Wszystko ci leci.
No, ale patrz, gdy będę miał potkę, to zobaczysz. <laughs> Ja idę po prostu i się nie zatrzymuję. No chyba, że mnie zatrzymają pająki.
Chociaż się pajęczyna zatrzymała i cię dogoniłem. Pa, pa, pa!
Dobra, pa, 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 pa.
Prawie wybuch.
No, patrz.
A kurde. Co?
<laughs>
Dwie płotki, trzy jedzenia.
No.
Co jest? Dwie płotki, trzy jedzenia. To jest samo spalił.
Nie wiem. O, pułapkę!
I tu będzie gold chest chyba, albo jakiś po prostu gold chest, znaczy po prostu chest.
Kołowrotem ci pomagam. O!
Warto było.
Ale gold chest.
No. Liczą się chęci i marzenia.
Henderson.
Enderman! Gdzie on jest? Ten żul. Czekaj, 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 o!
Dawaj klep. O kurde. Kusza rozrzutowa.
Czekaj, ja ci powiem. Ja mam wielostrzał uderzenia otchłań, ty zasrańcu.
Ja mogę mieć wielostrzał, uderzenie otchłani, reakcja łańcuchowa.
A wiesz, czemu ja tyle rzeczy dostaję z tego? Z użycia potki?
No.
Mam zapasy jedzenia i prezent niespodzianka.
Mhm. To nieźle.
I jeszcze miksturowa. O! <laughs> Bierz co potrzebujesz i idziemy.
Kurde, ta kusza jest fajna. Toporek też wygląda przyzwoicie, ale na razie idę ci tam pomóc. No ja to wchodzę już, TNT wybucha.
No.
<clears throat> Ładunkami wybuchowymi proszę się nie bawić.
Zabronisz. Ale ty mi zabronisz, panie. Gdzie on jest? Ja go znajdę.
Dostał za połowę HP.
No ja też zostałem za połowę HP, wiesz?
Łaska słońca.
Koliber.
O, koliber, to ja koliberem one-shotowałem bossy.
A co on ma takiego? Czy masz ty bossy?
Nic, ale miałem po prostu doładowanie, zaangażowanie i coś jeszcze.
Aha, dobra, to zaangażowanie to ładnie.
Jeszcze doładowanie, że 3 razy mogę naładować.
O. Ale on sam w sobie coś ma. Silne naładowanie ataki. Silne naładowane ataki, tak? Tak.
No. Kurde, łaska słońca jest ciekawa. Kusi. A to chyba wezmę. Ty zawsze myślałem, że to podpala nie leczy. Ta łaska słońca.
A co?
Myślałem, że ona podpala nie leczy. Więc okazuje, że leczy.
Nie wiem.
Kurde.
Może leczy, no nie wiem.
Pyk. Pyk i pyk. Jeszcze ten kołczan. A spróbuję.
Może coś tam leczy.
Właśnie leczy. Ma promieniste.
A.
A ja myślałem, że to zawsze podpala.
A co to jest broń ten? Biała?
No. Spróbuję na razie.
Tomek, Tomek, mam plan.
No.
Tam podczas tej walki na spawnie odpalę miksturę, żeby tam, wiesz, jak będziesz czegoś potrzebował, to pójdziesz, nie wiem, weźmiesz sobie jabłuszko, się odleczysz, co nie?
Dobra, ta łaska fajnie bije. Jeszcze mnie czasem uleczy. Ten promienisty.
To nie było laska?
Nie, łaska jest.
Łaska?
Oli, pa.
Wow. A ja też sobie mogę w sumie ten kołczan ognisty wziąć. Ale nie mam takiego levela.
I to fajnie ciacha. 8 koła zadałem jednym atakiem.
To dobrze.
Ta końcówka jest najgorsza. Tutaj.
Ja pierniczę, wchodzę i już ogień. Ogień! Patrz.
Dopiero schody się zrobiły, nie?
No.
Tu, żebyś nie zaskoczył, to pewna śmierć.
No, nawet teraz spróbowałem, wiesz, nie skacząc. Chłopie, w 5 sekund umarł.
No ja też próbowałem nieraz. Też umierałem od razu.
To trzeba skakać, bo to inaczej innej opcji nie ma.
No. O ty!
No.
Kubany.
Żniwiarz jeden z moich ulubionych artefaktów.
Oho.
Dobra. Czyli tak.
Ja już kołczan odpalam.
Tutaj mamy tak, strzały, mięso, jabłko i mikstura szybkości. I jeszcze chlebek. Dobra, to biorę strzały. Dobra.
A sobie wezmę szybko.
Dobra. Okej, idę się odleczyć.
Pa ten kołczan, jak on fajnie to zrobił.
No.
Czemu jest aż tyle tych z tarczami?
Nie wiem, właśnie.
Chyba trochę mniej powinno być.
A tam już. Ciul.
Dobra, teraz, chociaż teraz ich nie ma.
No ale na końcu będą, więc.
Na końcu trzy fale z rzędu chyba będą.
No.
Gdzie jest?
Gdzie?
Znowu są. Dobra, ta kusza ładnie cię.
Mówisz?
No. Ej, wyobraź sobie mieć przebijanie na takiej kuszy.
Tomek, chleb na środku leży. Weź sobie.
O.
Ej, chłopie, mam zbroję pod leczenie. <laughs>
Bo taki bardziej support.
No.
Czekaj, nie wychodź.
Dobra, jo. Czekaj, porozbijać trzeba.
Trzeba poczekać, aż się artefakty doładują.
Tak. Dobra, 7, 8.
Mam medalion miłości.
I co z tym faktem?
Może się kiedyś przydać.
No niby tak. Dobra, mam najlepsze itemki.
The Arch-Illager escaped the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get
Zbugowałem się. <laughs>
<laughs>
away.
Ej, stwórzmy kiedyś własną grę.
Może to być trochę ciężkie.
<laughs> Nie. Chłopie, ja już 8 gier stworzyłem w swoim życiu.
Ej, dobra. Dobra, teraz idziemy na obsydianowy szczyt.
Poczekaj, ja sobie może pokupuję jakiś... Ja bo dobra, lecimy.
To lecimy?
Dawaj, odpalaj. Jo.
Dobra. Masz jakiś totem?
Tak, leczenie.
No. Ale taki, który chroni.
The Arch-Illager fled to the ramparts of High Block Castle, but he can't have gotten far.
Nie wiem. Nie, wydaje mi się, że mam.
Make haste and fight your
Bo jednak
Ja nie mam.
way through to the highest tower.
na początku musiał...
The Arch-Illager and his reign of terror ends tonight.
Na początku miałem chyba. Dobra, mam.
Dobra.
Ale moc taka, że to skichać się idzie.
No ale co tam pomocy? Chroni, chroni.
O.
O, pułapeczkę mamy.
Jo.
Troszkę wam skipnęliśmy. Żeby nie wyszedł za długi odcinek.
Troszkę bardzo. Jo.
Czyli tak to nie będzie jednym z krótszych, ale...
No.
Raz na jakiś czas trzeba jakiś krótszy zapodać.
No tylko, że my nie umiemy tak czasami.
No. To trzeba... Ten... 4/5 misji wycinać.
4/5.
Golemka mam.
Dasz radę. Tylko nie buguj.
To ja ci to muszę mówić, nie ty mi. Oła!
Nieprawda.
Nie. Nie, my się lubimy, golem. O. Dobra. Po wielkich trudach się udało. O, kolejny golem. Dawaj, zanim wstanie. Level up. <laughs> Co jest?
<laughs>
I Walker.
Siema mordy.
Tu trochę trzeba spalić. Jak pewna osoba i nie spaliła. I tutaj idziemy po runę razem z Obsidian Chestem.
O.
A czy my tego już nie otwieraliśmy?
Jeszcze nie.
Otwieraj ją! Nie ma obsydiana. Nie, dobra, jest, widzę.
Jest. Czekaj, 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 nie otwieraj, nie otwieraj.
Najpierw trzeba... Już, czekaj, czekaj, czekaj. No.
Uuu.
Jest, piękna. Ostatnia! A nie, nie ostatnia, sorry, czekaj.
Nie, jeszcze dwie.
<laughs> No bo już, wiesz.
O. Ominęliśmy jeden odcinek.
Tak. Dobra, najpierw gold. Mogę?
No. Kusza dusz. <clears throat>
Dobra, dawaj tego. Jacka.
Już.
Jezus Maria.
Czekaj, te lepsze itemy wyposażę.
<laughs> Dobra, też sobie mogę, o, tak zrobić, a to nawet mi mocy nie zmienia, to nie ma sensu.
Dobra. I ja ready.
No tak, odpalaj, odpalaj.
Potężny topór. <clears throat> Unik sprawia, że ten atak silniejszy.
Do dupy itemy.
A. Średni. Powiem. Idziemy.
No tak, ścieżka golemów się odpala. Dostałem nowy unikat.
Smacznego. Jaki?
O, mogę to założyć, by nazbierać zdziczała kusza dusz.
Jaki unikat?
Na hardcora lecimy, moi drodzy. Jak chcieliście bossa, to macie potężniejszego bossa. No, lecimy na pełnej z nim. Dobra.
No, odważny zabrał. <clears throat> To jeszcze jedzenie.
Dobra, ciul. Bij to gówno.
Zabij to zanim złoży jaja, człowieku.
Oh no.
Nie żyje?
To jest taki ból, że się będzie ciężko uleczyć.
No.
Blokowo to.
Ej, zablokowałem się. Nie mogę ten.
Halo. Ja zrobię.
Burza młot. Nie mogę go podnieść. Nie mogę podnieść burzy młota. O, dobra. Zdobyłem 4 unikaty na tej misji.
Też bym chciał.
Nie, 3 unikaty, bo przecież koliber był na tamtej.
Chwila. 7. Dobra.
Ja jestem ready jak coś.
Ja też.
To odpalam. Omijamy?
Tak, chyba pokazywaliśmy.
No, chyba pokazywaliśmy.
Jak nie, to się tam kiedyś pokaże.
No, na apokalipsie się pokażę, więc...
Tak. Laska błyskowa. I apokalipsa.
No, teraz będzie. No, teraz dwie ostatnie runy na apokalipsie lecimy.
No.
O, lipka.
Będzie grubo.
No, będzie, będzie.
Aż to takie dobre. Nie widzę. <clears throat> To mi daj. To tu. Teraz jako kuszy by sobie wziąć. <clears throat> Jak? A, to.
Słuchaj, ja cały mój ekwipunek do kowala wrzucam aktualnie.
A, podobnie. <clears throat> Za przed chwilę odebrałem od kowala i na nowo włożyłem inne rzeczy.
No, dobra. No więc teraz mamy taki sprzęcik.
Tak. O.
Halo, ale dajcie jakieś lepsze te rzeczy w tych kupcach.
No i co? <clears throat> Na dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.
Siema.